Drogą Bogatego Ojca. Opowiadanie na podstawie książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Witaj, szanowny czytelniku, w tej fascynującej podróży przez rozdziały jednej z najbardziej wpływowych książek o finansach, Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, autorstwa Roberta T. Kiyosaki. Ta książka nie tylko zmieniła sposób, w jaki ludzie zaczęli spostrzegać pieniądze, ale stała się także mapą drogową ku finansowej wolności. Pisząc te słowa, otwieramy drzwi do świata dwóch zupełnie odmiennych perspektyw. Bogatego ojca i biednego ojca. Z każdym rozdziałem będziesz miał okazję zagłębić się w ich myśli, przemyślenia i filozofie życiowe. W pierwszym rozdziale przeniesiemy się do niewielkiego miasteczka, gdzie życie Piotra, bohatera naszej opowieści, zaczęło się zmieniać, gdy natrafił na książkę, która radykalnie odmieniła jego sposób myślenia o finansach. Przyjrzymy się chwilom, które zainicjowały rewolucję w jego życiu i odkryjemy, jakie kluczowe lekcje wyniósł z pierwszych stron Bogatego Ojca, Biednego Ojca. W drugim rozdziale wkroczymy w świat dwóch różnych podejść do pieniędzy, reprezentowanych przez biednego ojca, bogatego w wiedzę akademicką, oraz przez bogatego ojca, który zdobył bogactwo dzięki przedsiębiorczości i inwestycjom. Lekcje od bogatego ojca otworzą nam oczy na potencjał inwestycji i zarządzania finansami, przewartościowując nasze podejście do kwestii pieniężnych. Razem przemierzymy te rozdziały, odkrywając tajniki, które pomogą nam lepiej zrozumieć świat finansów, inwestycji i samodoskonalenia. Wprowadzenie w świat bogatego ojca, biednego ojca to zaproszenie do refleksji nad własnymi nawykami finansowymi i do zrozumienia, jak fundamentalnie wpływają one na nasze życie. Gotów jesteś na tę inspirującą podróż? To ruszajmy razem w głąb filozofii finansowej Roberta T. Kiyosaki i odkrywajmy, jak możemy zrewolucjonizować nasze spojrzenie na pieniądze i sukces. Rozdział pierwszy. Początek przygody. W niewielkim miasteczku, gdzie poranki zaczynały się od szumów ulicznych i zapachu świeżo parzonej kawy, mieszkał Piotr, młody człowiek o marzeniach zaklętych w codzienności pracy i rachunków. Jego życie było jak monotonna melodia, aż do dnia, gdy trafił na książkę Bogaty ojciec, biedny ojciec, autorstwa Roberta T. Kiyosaki. Piotr, choć pracował ciężko, zdał sobie sprawę, że musi zrozumieć tajniki pieniędzy, by osiągnąć finansową wolność.
Bogaty ojciec, biedny ojciec Roberta T. Kiyosaki stała się kluczem do zamkniętych drzwi świata finansów. Dla Piotra ta książka była wstępem do zupełnie nowej przygody, przygody zrozumienia, jak pieniądze naprawdę działają. Mieszkańcy jego miasteczka, przyzwyczajeni do tradycyjnych ścieżek życiowych, patrzyli z lekkim zdziwieniem na Piotra, gdy ten zaczął przekraczać granice swojego dotychczasowego pojmowania finansów. Jednak to zdziwienie nie zatrzymało go. Choć dni Piotra wypełnione były pracą od świtu do zmierzchu, teraz jego myśli krążyły wokół kwestii, które jeszcze niedawno były dla niego abstrakcją. Po lekturze książki zdał sobie sprawę, że to nie tylko praca determinuje poziom jego sukcesu, ale także sposób, w jaki myśli o pieniądzach i podejmuje decyzje finansowe. Nocami, gdy inne domy były już zatopione w ciszy, Piotr przeglądał swoje notatki, zastanawiając się, jak mógłby zastosować zdobytą wiedzę w praktyce. Marzenia o finansowej wolności, które wcześniej jawiły mu się jako odległy miraż, zaczęły nabierać kształtu. Dla Piotra zaczęła się nowa epoka, zapełniona nie tylko rutynową pracą, ale również celowym kształtowaniem swojego finansowego przeznaczenia. Przyszłość wydawała się teraz bardziej jasna, a sam bohater z książką w ręku stanął na rozdrożu między przeszłością pełną ograniczeń, a przyszłością pełną nieograniczonych możliwości. To był początek jego przygody z bogatym ojcem, biednym ojciec, która miała odmienić nie tylko jego sposobność na pieniądze, ale także całe jego życie. Rozdział drugi. Lekcje od bogatego ojca. Książka wprowadziła Piotra w świat dwóch różnych podejść do pieniędzy. Jedno reprezentowane przez jego biednego ojca, obdarzonego wiedzą akademicką, a drugie przez bogatego ojca, który zdobył bogactwo poprzez inwestycje i przedsiębiorczość. Lekcje od bogatego ojca otworzyły oczy na potencjał inwestowania i zarządzania finansami. Pierwszy z nich, biedny ojciec, był postacią wykształconą, utalentowaną i pracowitą. Posiadał imponujące kwalifikacje, zdobył szereg tytułów naukowych, ale mimo wszystko pozostał w pułapce finansowej. Jego myślenie było zdominowane przez przekonanie, że praca na etacie i zdobywanie wykształcenia akademickiego to klucz do finansowego sukcesu. Zupełnie inaczej przedstawiał się obraz drugiego ojca, bogatego ojca. Był on przeciwnikiem utartych szlaków, głosząc, że prawdziwa potęga leży w umiejętnościach przedsiębiorczości i inwestycji. Zdobył swoje bogactwo, biorąc odpowiedzialność za swoje finanse, inwestując mądrze i budując aktywa generujące dochód.
Lekcje od bogatego ojca stały się dla Piotra źródłem inspiracji i zrozumienia, że kluczem do sukcesu nie jest wyłącznie praca na etacie, ale również rozwijanie przedsiębiorczości oraz zdobywanie wiedzy z zakresu inwestycji. Zaczął myśleć szeroko i spojrzeć na pieniądze jako narzędzie, które może pracować dla niego, a nie tylko odwrotnie. Najważniejszą lekcją, jaką od bogatego ojca wyniósł, było zrozumienie, że aby osiągnąć finansową wolność, musi przerwać tradycyjny cykl pracy na etacie na rzecz posiadania aktywów, które przynoszą pasywny dochód. Bogaty ojciec przekazał mu kluczową zasadę: nie pracuj za pieniądze, ale spraw, aby pieniądze pracowały dla ciebie. Za każdym rozdziałem książki Piotr czuł, jak jego sposób myślenia ewoluuje, a lekcje od bogatego ojca stają się światłem przewodnim na jego drodze do finansowej mądrości. Wprowadzone idee wzbudzały w nim zapał do eksperymentowania, poszukiwania nowych możliwości i kształtowania swojego własnego, unikalnego podejścia do pieniędzy. To była nauka, której biedny ojciec nigdy mu nie przekazał. Rozdział trzeci. Edukacja finansowa w praktyce. Zafascynowany lekcjami od bogatego ojca, nie zamierzał tylko pozostawać biernym obserwatorem nowych idei. Postanowił przekuć zdobytą wiedzę w czyny, stawiając pierwsze kroki na ścieżce praktycznej edukacji finansowej. Zamiast zastanawiać się jedynie nad zdobyciem stałej pracy, zaczął eksplorować możliwości inwestycji. Studiując różnice między aktywami a pasywami, zdał sobie sprawę, że kluczem do sukcesu nie jest jedynie zarabianie, ale również umiejętne zarządzanie zarobionymi pieniędzmi. Zainwestował czas w zrozumienie, że aktywa to źródła przychodu, które pracują dla niego, podczas gdy pasywa jedynie pochłaniają zasoby finansowe. Jego pierwsze kroki w świecie inwestycji były nieśmiałe, ale pełne determinacji. Rozpoczął od nauki podstaw rynków finansowych, analizy przedsiębiorstw i innych instrumentów inwestycyjnych. Odkrył również rolę przedsiębiorczości jako kluczowego elementu budowy majątku. Zrozumiał, że bycie przedsiębiorczym to nie tylko posiadanie własnej firmy, ale przede wszystkim umiejętność widzenia i wykorzystywania szans na rynku. Podążając śladami bogatego ojca, Piotr zainwestował w różne formy aktywów, od nieruchomości po akcje i obligacje. Każda inwestycja była dla niego nie tylko szansą na zysk, ale również lekcją, która poszerzała jego horyzonty edukacji finansowej.
W miarę jak zyski z inwestycji rosły, Piotr zaczął dostrzegać, jak skuteczna może być praktyczna edukacja finansowa. Dzięki jej wdrożeniu stał się bardziej świadomy swoich wyborów i działań, co przekładało się na coraz lepsze wyniki finansowe. Edukacja finansowa w praktyce stała się dla niego nie tylko narzędziem do osiągnięcia bogactwa, ale także sposobem na osiągnięcie finansowej niezależności. Jego podejście do pieniędzy zaczęło ewoluować, a on sam stawał się świadomym i pewnym siebie uczestnikiem rynku finansowego. To był dla niego kolejny krok w drodze do finansowej wolności, a każda inwestycja była krokiem ku bardziej niezależnej przyszłości. Rozdział 4. Inwestycje i podejście bogatego ojca. Pod wpływem lekcji z książki Piotr zainwestował w nieruchomości i akcje. Zrozumiał, że bogacenie się nie polega tylko na ciężkiej pracy, ale na strategicznym zarządzaniu swoimi pieniędzmi. Zamiast polegać wyłącznie na zarobkach z etatu, zaczął z rozwagą inwestować swoje środki, widząc w tym klucz do prawdziwej finansowej stabilności. Podejście bogatego ojca stało się dla niego mapą drogową do finansowej stabilności. Pierwszym obszarem, w który zdecydował się zainwestować, były nieruchomości. Zrozumiał, że zakup domu lub mieszkania to nie tylko wydatek, ale przede wszystkim inwestycja w przyszłość. Podążając za bogatym ojcem, szukał okazji na rynku nieruchomości, analizując lokalizacje i prognozy rozwoju. Jego pierwsza nieruchomość stała się kamieniem milowym, otwierając drogę do pasywnego dochodu z wynajmu. Kolejnym krokiem były inwestycje na giełdzie. Piotr zdobył wiedzę na temat analizy akcji i strategii długoterminowego inwestowania. Rozumiał, że akcje to nie tylko kupno i sprzedaż, ale przede wszystkim właściwe zarządzanie portfelem inwestycyjnym. Bogaty ojciec nauczył go, że inwestycje na rynkach kapitałowych mogą generować znaczne zyski, jeśli są podejmowane z długoterminową perspektywą. Z każdym podejmowanym działaniem Piotr zaczynał dostrzegać, że bogacenie się nie opiera się jedynie na ciężkiej pracy. To raczej umiejętne i strategiczne zarządzanie pieniędzmi oraz podejmowanie przemyślanych inwestycji. Podejście bogatego ojca stało się dla niego mapą drogową, ukazującą, że finansowa stabilność to nie tylko owoc pracowitości, ale przede wszystkim mądrze podjętych decyzji. W miarę jak rozwijał swój portfel inwestycyjny, zaczynał czerpać korzyści z pasywnego dochodu generowanego przez jego aktywa. To był moment, w którym zrozumiał, że pieniądze mogą pracować dla niego, a nie odwrotnie. Podejście bogatego ojca stało się dla niego filozofią życiową, a każda inwestycja była kolejnym krokiem ku budowie trwałego fundamentu finansowego. Rozdział 5. Przemiana Piotra. Z biegiem czasu Piotr doświadczył przemiany. Zamiast martwić się o każdy rachunek, zaczął myśleć o budowaniu swojego majątku. Jego inwestycje zaczęły przynosić owoce, a on sam zaczął przekazywać zdobytą wiedzę innym, chcącym podążać śladami bogatego ojca. Jego inwestycje, które kiedyś były jedynie koncepcją na kartach książki, teraz zaczęły przynosić owoce. Nieruchomości generowały pasywny dochód z wynajmu, akcje na giełdzie rosły, a każda decyzja inwestycyjna stawała się krokiem ku wzrostowi jego majątku. Zamiast ciężko pracować na etacie, nasz bohater zaczął korzystać z owoców swojej mądrości finansowej. Jego przemiana nie była jedynie zmianą w portfelu inwestycyjnym. Stał się on pewniejszy siebie, bardziej świadomy swoich działań i bardziej odważny w podejmowaniu decyzji finansowych. Tam, gdzie wcześniej widział tylko ograniczenia, teraz dostrzegał nieograniczone możliwości. Podejście bogatego ojca, które zaczęło jako zbiór zasad w książce, stało się dla niego stylem życia. Zauważył, że nie martwi się już codziennymi rachunkami czy perspektywą emerytury. Zamiast tego skupiał się na rozwijaniu swojego majątku, patrząc w przyszłość z optymizmem. Przemiana ta nie była tylko transformacją finansową, ale także mentalną, przeniesieniem myślenia z perspektywy pracownika na perspektywę przedsiębiorcy i inwestora. Jego przygoda z edukacją finansową nie skończyła się na własnym sukcesie. Zdając sobie sprawę, jak wiele może zaoferować innym, zaczął przekazywać swoją wiedzę. Organizował warsztaty, prowadził bloga, a nawet założył lokalne spotkanie dla entuzjastów finansów. Chciał, aby inni również doświadczyli przemiany, jaką on sam przeżył. Nasz bohater stał się inspiracją dla wielu, którzy szukali drogi do finansowej niezależności. Jego historia była dowodem, że zmiana jest możliwa, że edukacja finansowa może otworzyć drzwi do nowego, lepszego życia. Przemiana Piotra była jak fala, która zaczęła rozchodzić się po społeczności, podnosząc świadomość ludzi na temat potencjału ukrytego w zdobywaniu wiedzy i mądrego zarządzania finansami. To była przemiana, która stworzyła nie tylko nowego inwestora, ale także lidera gotowego dzielić się swoją wiedzą i wspierać innych w ich własnych transformacjach. Rozdział 6. Sukces i wizja przyszłości. Dzięki książce Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec Piotr osiągnął sukces finansowy, o jakim nie śnił wcześniej. Jego historia stała się inspiracją dla innych, którzy pragną zmienić swoje podejście do pieniędzy. Teraz, z głową pełną wiedzy, Piotr patrzy w przyszłość z optymizmem, w pełni zdając sobie sprawę, że kluczem do finansowego sukcesu jest edukacja i mądry sposób zarządzania zasobami. Z każdym kolejnym osiągnięciem sukces stawał się dla Piotra nie tylko miarą jego majątku, ale także stopniem zrozumienia własnych umiejętności, determinacji i wytrwałości.
Wizja przyszłości, którą zaczynał kształtować, była pełna możliwości i bezgranicznego potencjału. Podsumowując, sukces Piotra nie był jedynie historią finansową, ale pełną życia opowieścią o przemianie i inspiracji dla innych. Jego wizja przyszłości była rysunkiem pełnym kolorów, zbudowanym na fundamentach mądrości finansowej, pasji i wspólnotowego działania. To zakończenie nie było tylko zamykaniem rozdziału, ale otwarciem nowego, pełnego obietnic, możliwości i trwałego sukcesu. To nie było zwykłe opowiadanie o budowie majątku. To była historia przemiany, determinacji i zrozumienia, że pieniądze to narzędzie, a nie cel sam w sobie. Dla Piotra sukces nie był tylko zbieraniem bogactwa. Stał się symbolem wolności wyboru, możliwości pomagania innym i kreowania życia zgodnego z własnymi marzeniami. Przemiana nie była jednorazowym wydarzeniem. To było stałe dążenie do doskonałości, rozwijanie się i dzielenie się z innymi zdobytą mądrością. W ślad za bogatym ojcem Piotr pozostawił nie tylko ślad na rynku finansowym, ale przede wszystkim w sercach tych, którzy świadomie podążają za swoimi marzeniami. Czytając te opowiadanie, wyobraź sobie, że i ty możesz doświadczyć takiego doznania, przemiany, która spowoduje, że twoje życie nabierze rumieńców, a świat finansów przestanie być tajemniczym doznaniem, który jest przeznaczony tylko dla wybranych. Powodzenia!